Cześć, z tej strony Creeper Y T Game, no i dzisiaj witam was w odcinku, no chyba wiadomo jakim. No wesołych świąt jakkolwiek, wesołego Bożego Narodzenia, wesołego Nowego Roku, jak najlepiej. Abyście dostali jak najlepsze prezenty. To nie wiem kiedy wrzucę. Może ósm, nie wiem, dziesiąta rano może, bo ósma to chyba za wcześnie. Chociaż myślę, że będę do nocy siedzieć, jakkolwiek dwudziestego trzeciego grudnia, żeby nagrać wam odcinki od dwudziestego siódmego do drugiego stycznia. Mam już nagrany chyba dwa odcinki. Jeszcze musi przyjść mi E A F C dwadzieścia cztery. Mam pomysł na serię, która może, nie wiem czy wypalić, będziemy próbować oczywiście, żeby to wypaliło. Oczywiście nic nie obiecuję. Eee, jak najlepszego, najlepszej Wigilii. Oby wasz rok, e, teraz nowy był lepszy niż wcześniejszy. Żeby było jak najlepiej oczywiście. Żeby nie było jakkolwiek, e, upadków czy coś. Żebyście sięgali po to, co marzycie i te inne. Także, no też mam jedno postanowienie noworoczne. Mogę się, e, z wami podzielić. To będzie oczywiście, e, nauczenie się po raz kolejny grać turniejowo w Tekkena, bo, e, tak jak może wiecie, może nie, e, e, będę organizatorem turnieju sportowego z Tekkena, właśnie udało nam się to ukonać, więc, e, muszę potrenować. Między tą przerwą jakkolwiek, bo będę od, od dwudziestego siódmego czy dwudziestego ósmego od drugiego, do drugiego stycznia poza domem, więc teraz muszę zaga-, nagrać na zapas. Czy będzie coś z zapasu? Nie wiem. Teraz muszę to kurczę nagrać teraz wszystko. E, myślę, że do północy zdążę. Teraz myślę, że nagram tego Universa dalej. <clears throat> Bo potem jest, wiadomo, cisza nocna, a nie chcę drzeć japy, żeby później mi jakiś sąsiad wbił czy coś. Także, co, jak, to z, jak z tym jakkolwiek, e, Universem? Mogę wam powiedzieć, ja nie będę wam spoilerować jakkolwiek, e, co się działo na SmackDown. E, kurczę, długo nie grałem jakkolwiek w W W E, no My G M-a to chyba bez sensu nagrywać. Chyba nikt tego nie obejrzy jakkolwiek, chociaż tam też to były takie problemy. Aż mogę zobaczyć jakkolwiek to, jak to wychodziło. Jakie były problemy, bo pamiętam, było chyba z kilka, kilka kontuzji na pewno. Że Randy Orton teraz musi tutaj wykonać wejście, ale kurczę, kontuzji jest dużo. Raz, dwa, trzy, cztery odpadają nam. Staminy kurczę mało, no jest Aziz, jest Pop wysoki na Setha.
E, Owens, no może walczyć z Ortonem jakkolwiek e, no, s- e, przy swojej widowni. Czy kurczę kogoś będziemy na stamina? No to nie, to damy dziewczynom odpocząć. No Rhea Ripley może coś wykona, Waller i Logan. Waller jest tu, ma kontuzję, Rollins. A, a, a dobra, przepraszam, bo jak pomyliłem go z Axelem. Moja wina. Zobaczmy darmowych agentów, jaki mogę. Mogę permanentnie wykupić jakkolwiek Johna Cena. Mogę tutaj permanentnie wykupić Ridge Hollanda, tutaj widzę. Mogę permanentnie wykupić jeszcze stąd Bra Braden the Darka, Silence, Carolina Reaper. O, ale, ale kurde, aż bym sobie tego, tego papryczkę chili zjadł. The Red Flame, mamy jeszcze tego, nie, tutaj nic nie ma, ale The, The Red Flame, no nie, to szanujmy się. No kurczę, mnie kusi jakkolwiek Alba Fyre, no ale no nie mam aż tak dużych pieniędzy. Yy, ale kurczę, dużo mamy tego jakkolwiek. Yy, no dobra, no to co, no to dziękuję za oglądanie, widzimy się prawdopodobnie dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego grudnia. Lub może dwudziestego piątego, nie wiem, więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć!